Dzień dobry, witam wszystkich na targu gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej 65. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Ten Budapeszcik koroniaty żółty to ile kosztuje?
15 zł.
15 zł. A tutaj to są lajwindry, tak? Nie, nie, to są gunory jakieś?
Perskie.
Permskie, tak? Tu mamy permskie, po raz pierwszy widzę w Radomiu permskie. Nie takie permskie?
Po dychu.
Po 10 zł. Apel do hodowców, czytajcie komentarze pod filmem. I tu mamy, proszę bardzo, ciemne takie te pasiaczki tutaj, to te piżaczki to w jakiej cenie oddo?
Po dychu.
Po dyszku. Dziękuję panu bardzo, dobrej miłej niedzieli. Tu mamy karpiaczki, miłe serki. Na przykład taki serek tamten, to ile kosztuje ten serek?
Od dychu wszystkie.
Wszystkie gołąbki po dychu. Zapraszamy do kolegi, pisać w komentarzach pod filmem, kolega czyta komentarze. Jakby to, a te jaśniaczki ściągowe?
A to też tam od 20 w górę.
Od 20 zł w górę. Zapraszamy do kolegi, jak masz na imię?
Karol.
Do pana Karola proszę pisać też w której minucie. Takie pocztowe od do podyszku, tak?
To ile da?
To ile da?
On właśnie szkoda mi, bo dwie samice by dopuścił.
I po ile takie króliki? Przepraszam, że pan tam się Ja wiem, po ile?
A to tego pana, proszę pana.
50 zł. To są samczyki czy samiczki?
Nie wiem, co jest.
Nie wie pan. Po 50 zł za sztukę. Ok. To chyba go kolegi Tomka. Nie wiem ile te krymeczki. Tomek lata i te krzyżaki są parzyste. Pawiki Tomek gdzieś poszedł chyba.
Gdzie te wiedeńskie masz?
Tu kolega gdzieś poszedł, takie jaśniaczki. Ściągowe, ale nie wiem po ile. Tu jeden koroniaty winerek ile?
2,5 dyszki.
Nie podyszki, a te perłówki i te kaparka?
A to zależy. 300, 3,5 stówy.
300-350 zł. Tutaj te 300-350.
Tak samo.
Zapraszamy do kolegi.
Co?
Panów tutaj to... <laughs> Dzień dobry. Ten wyszwanczyk siwy to co to jest? Samczyk pewnie. Ile kosztuje?
3 dyszki.
3 dyszki. A tutaj te jaśniaczki?
Po 5 dych.
Po 50 zł. Te karpiaczki to też ściągowe, jakby ktoś potrzebował.
Po 150.
Po 150 zł. Zapraszamy do kolegi. Pisać proszę do kolegów w której minucie, jakby ktoś potrzebował takie gołębie. I koledzy czytają komentarze pod filmem. Dziękuję. Pana to bocianki.
To nie moje, nie.
Aha, to bocianki też pana?
Tak.
Ile taka parka?
Dwie stówy.
Dwie stówki. A ten winerek to samczyk?
Samczyk, stówka.
Stówka taki samczyk. Proszę zobaczyć, jak się samczyk prezentuje. Dziękuję. Te koroniate winerki i po ile?
A 4 dyszki.
4 dyszki za parka. Te budapeszki żółte.
Po 2 dychy sztuka.
Po 20 zł sztuka. Dzięki. To pana Leszka, pan Leszek podszedł, ale podejrzewam, że od 50 do stówki te perłówki. Natomiast nie wiem, ile ten wiedeński kosztuje. Pan Leszek na pewno czyta komentarze, ktoś będzie potrzebował takiego. Tu nagrywam gołębi Jurka, jakby ktoś potrzebował takiej gołąbki. Tu jest, widzę, że deracz tak samo.
Łapane wszystko.
I po ile tak za sztukę te jaśniaczki?
15, dwie dychy.
15-20 zł. Proszę bardzo, jaki tu pasiaczek perłowy jest tak samo. 15-20 zł.
Do kolegi Jurka, aby ktoś potrzebował coś. Te pawiki to są po ile od do? 30 zł parka. Zapraszamy do kolegi po 30 zł. Takie pawiki dzisiaj mamy w Radomiu. I te jak leci, tak? A tutaj to są turkoty chyba, tak? I takie turkoty czerwone ile? 60 zł.
Witam.
A tutaj mamy te wywrotki żółte, ładne. Ile takich? Stówkę parka. Proszę pisać do kolegów w której minucie. Kolega też czyta komentarze. A to mamy krymkę białostocką na krótkim dzióbku. Po ile te krymeczki? Ile? 250 zł parka. Uważam, że jest cena też bardzo przystępna. Za takie krymeczki białostockie. Proszę bardzo. A te winerki młode, koroniate, łapciate, kosmate. 80 zł parka. A deresz? 20 zł. Tu mam, filmuję gołębie pana Sławka. Pan Sławek udzieli tu mi komentarza.
Gołąbki z rozpłodu, z linii te białe Ludoclasses, gołębie wszystko lotowane i ciemne na daleki dystans to jest krzyżówka Arden razy Van Hef. I ten niebieski szelest.
I po ile tak te gołąbki?
Po 50 zł, bo już jest jesień.
Po 50 zł.
Dla młodych hodowców.
Promocja, tak?
Tak.
To ich...
Białe gołąbki pocztowe, wszystko lotowane nie dla ozdoby, tylko ludoklasensy i delbary i simusy.
Oj, sorry.
Wszystko gołębie lotowane.
I po 50 zapraszamy do...
Po 50 zł cenka, bo to są gołębie młode i roczne.
Aha, wszystkie młode i roczne. Zapraszamy do pana Sławka. Pan Sławek czyta komentarze pod filmem.
Tak.
A jakby coś, to ja udzielę tutaj telefonu.
Czytam.
Jakby coś chciał. A tutaj ten, to jest cały ten. Jak? Stalowy, tak? Nie, to jest stalowy? Tak? <laughs> O nie, nie mówię o tym. Myślałem, że to jest ten cały almond. To jest almond, tak? Ile taki almondzik? Po 50 zł sztuka tutaj, a tutaj te tygryski. Po 30 do kolegi Pawła, jakby ktoś potrzebował takie tygryski do kolegi Pawła.
Jeszcze trzeba powiedzieć, że są szczepione w razie czego, żeby jak pogryzły.
<laughs> A tutaj te
Lekarza.
Te po almondach są na dole,
po almondach czarne po 30 zł. A te białe tutaj, te pocztowe po 3 dyszki. A kariery tutaj? Proszę?
Po stówie samiczki.
Po stówkie samiczki. Do kolegi Pawła zapraszamy. A Paweł, te koroniate łapciate po ile? Po 3 dyszki. A ta czajka?
Też trzy dyszki samiczki.
3 dyszki. Zapraszamy też, proszę bardzo, i płatki, i pszenica do Pawła. Ta Paweł twoje. I po ile pszeniczka?
Po 100 zł za metr.
100 zł za metr pszenica jara. A proso?
Prosto 2 zł kilogram.
Tu filmuję kolegi Mirka. Mirek gdzieś wyszedł tutaj. To Budapeszty to nie wiesz, po ile on ma. Po dwie podychy 50 zł za te Budapeszty. Kolegi Mirka, ja telefon mam jakby coś.
Kolegi Mirka cały czas filmuje gołąbki. Ktoś coś potrzebował, to namiar mam do kolegi Mirka. I tu są tygrysy chyba te czarne, nie? Te czarne tygrysy też nie wiadomo po ile. Po 3 dyszki te tygrysy. Te Budapeszki po ile?
Ale zniosła w końcu.
Po 10 zł młodziaczki, ładne młodziaczki. A ten bocian siwy ile?
Ale wiesz, no,
20 zł. Takie jaśniaczki po 20 zł. Do kolegi Jacka jakby coś pisać pod filmem, ja telefon powinienem mieć. Po dwie dyszki proszę bardzo. Kruciaczki malutkie, króciutkie, bielutkie, szyjki. To jest pszenżyto. Ile pszenżyto?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki, ćwiartka, czyli 80, a tutaj 25 pszenica.
25 pszenica zima.
Te perłowe po ile, proszę pana? Nie ma kolegi, jasne też kolegi nie ma. Te bieżaczki po ile tutaj te jaśniaczki? Po dwie dyszki. Tu kolegi Kostka filmuje, jakby ktoś potrzebował. Zdjęcia robiłem niektórym. Kolegi Kostka kręcę, bo ktoś coś potrzebował. Ten wyświanczyk siwy, co to jest Kostek? Samczyk? Samczyk? Ile kosztuje? 5 dych. Wywrotek. Kosztuje? Po 50 zł. A te tutaj, te żałobniki tutaj, koroniate?
Po 8 dych sztuka.
80 zł sztuka do kolegi Kostka, tu też żałobniczki mamy, proszę bardzo, jak się prezentują.
Wszystko z lotu jednej gołębia.
Wszystko z lotu, gonione, pędzone, kostka po 80 zł, tak? A tu ten łapciaty, ten samczyk.
5 dych.
50 zł, a te pozostałe jasne?
Po 35 zł.
Po 35 zł. Tu mamy, proszę bardzo, gładkie. Proszę zobaczyć, jak się kostka gołębi prezentują. Cena może wysoka, ale cena do worka nie idzie. I proszę zobaczyć, jakie gołębie są bielutkie i jak wyglądają. Te koroniate tutaj, te hamburki ile, Kostek?
Parzyste, półtorej stówy.
Półtorej stówy, a te żałobniki tak od do, te kruciaki?
Po 80 zł.
Po 80 zł. Cena jeszcze jesienna, ceny jesienne są. Krzyżaki tutaj.
Tu masz bielutkie, no, krzyżaków jest para parzystych, 8 dych. Po 4 dychy sztuka.
80 zł, po 4 dychy do te jaśniaki. Proszę zobaczyć, białogonka, jaka bielutka. To są wszystko w tej chwili ceny jesienne, zaznaczam. Kolegi Kostka filmowałem. Dzięki, na razie. Krymeczków czarne parka ile?
5 dyszek.
50 zł.
Nie, ja mam małe, na głowie nie mam.
Tu jest zakonnik, widzę, nie ma właściciela.
Nie ma właściciela, a jest pan.
Ten zakonniczek to co to jest samczyk? Para tych zakonników jest.
Nie,
Nie, ten jest samczyk czarny, a to jest młody.
A, samczyk czarny, ile ten samczyk czarny zakonnik?
9 stówek.
Dwie dyszki. Takie winerki po ile?
Ładne winerki. Po dwie dyszki sztuka.
Po dwie dyszki sztuka, proszę bardzo.
Tylko taniocha. Dawać kupca od razu sprzeda.
Kręcimy, jakby coś nie ma kolegi tutaj. Ile takie pawiki?
50 zł sztuka.
50 zł sztuka. Zapraszamy do kolegi pisać komentarze. Kolega czyta komentarze pod filmem. Ktoś potrzebował takie pawiki, 50 zł sztuka.
Zapraszam też kolegów do sklepu z akcesoriami, z artykułami do gołębi. Kraina Gołębi mieści się przy ulicy Wiejskiej. Jest cegła w sprzedaży luzem, bez soli. Osobiście tą cegłę polecam, sam kupuję. Także tylko dzisiaj, bo po niedzieli prawdopodobnie sklep zamknięty. Do pana Sylwestra K. Zapraszam po cegłę.
Cześć, Andrzejku.
Nie tylko cegłę, cześć, ale po inne akcesoria dla gołębi. Panie Danielu, te strauzerki tranzule to ile za sztuczkę?
20 zł.
20 zł, zapraszam do pana Daniela. Tam proszę bardzo. A te żółte krakuski?
30 zł para.
30 zł parka. Tam pytali się o to, ale ja pisałem, że pan Daniel czyta komentarze. <laughs> Żołobniczki?
Po 25 zł.
25 zł. Te widymki i Budapeszty.
Po 20, 25.
20-25 zł. Zapraszamy do pana Daniela. Ten masłowy pasiak, panie Danielu. Co to on jest?
Samczyk pasiaty.
Samczyk papasiaty, proszę bardzo. Ile on kosztuje? Tutaj to samczyka, przepraszam pana.
40 zł.
40 zł. A te sroczki?
Po stówce.
Po stówce. Widymki tutaj, panie Danielu, jeszcze. Przepraszam, panu głowę zawrócę.
50 zł.
50 zł za sztuczkę. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia. Hejka. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu, nasze hobby i naszą pasję.